Cześć kochani, z tej strony Iza i dzisiaj oceniam film oceniającej osoby film. Dobra, w każdym razie Naruciaka. Myślę, że kojarzycie. Ciężko go nie kojarzyć. A może mi się po prostu tak wydaje. No cóż, swojego czasu oglądałam no wszystkie jego filmy. O, jeśli zaraz mi telefon jeszcze lepiej. Co ja tu mówię? Swojego czasu oglądałam wszystkie jego filmy i... Ale czemu przestałam? Nie wiem. Może trochę sama nie wiem. Zobaczymy, jak teraz na nie zareaguję na waszych oczach przy... Boże. Co ja już gadam. Ciekawe, jak na nie zareaguję przy was. Na waszych oczach. I ten chyba, że oglądałam jeszcze na swoim starym kanale. Oglądałam. Dobra, zaczynamy. O.
Ta klasa.
To pierwsza klasa jest.
Myślałem, że już nigdy nie pojawi się odcinek z tego paradokumentu, ale się myliłem.
O, ty, wino, wino, wino.
Ponieważ dzisiaj komentujemy trzy odcinki i każde są wyjątkowe na swój sposób.
ale, ale
Powiedziałam mamie, że albo mi da na nowe ciuchy, albo rzucam szkołę.
No wow. Nieźle, nie?
Cóż, pozostaje mi tylko i wyłącznie zrobić jedno. Zaprosić was do ciumkaj loczki.
Tup, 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 tup. Tu powinno być śmieszne intro, ale będzie śmieszna informacja. Bo jak wiecie, ostatnie kilka odcinków Adam miał za blisko klimę. Co się okazuje, klima wcale nie było za blisko. Po prostu Adam źle ustawił mikrofon i zrobił tak, że zbierał on dźwięk głównie klimatyzacji, a był tyłem do Adama. Tak? Pamiętajcie, że Naruciak to poważny i profesjonalny jeb.
Dołącz do nas od tak, wystarczy jeden gest. To pierwsza klasa jest.
Po tym intrze już nie chcę nigdy słyszeć w życiu.
Poniedziałkowy poranek, trzecia lekcja. Igor, Kamil i Miłosz mają wolną godzinę. Nudzi im się.
A co to jest? Co jest? Co wy się zachowujecie jak małpy w cyrku jakimś?
Oni chodzili. Wyrośnięty pierdzie. Dzieci tup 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 czasami chodzą. Ludzie czasami też.
Co tu, co tu robicie w ogóle?
No idziemy sobie, no.
Jak to idziecie? Dokąd idziecie?
Wiesz co, no idą podłożyć pakę na B, no. Co można robić na korytarzu w szkole?
Mamy wolną.
No wolną godzinę mamy, religię. Nie chodzimy.
No. Poza tym kolega plecak zostawił.
No.
No tam zostawiłem, tam przy...
To nie znaczy, że macie mordy wydzierać tutaj. Lekcje się odbywają.
Okej, widzę te nagłówki, jakby emeryt zaczerwienił się jak grzejnik i zmarł na zawał na miejscu. A to wszystko dlatego, że uczniowie
Jak w ogóle?
Sorry,
Chodzili.
Jeśli nie macie co robić, to do świetlicy, do biblioteki albo na dwór.
Ale jak Przykład taki
Jasne?
Dobra, dobra, dobra.
Cisza, bo lekcje się odbywają.
Jaki?
Woźny Kowalski na nic nie pozwala.
Igor, podróba meduzy. Dawaj, pobij go.
No, no, dobra.
Tak,
Niewykształcony, bez perspektyw.
Stary, patrz, co tam stoi.
Nawet nie.
Jaki wózek, lecimy! Lecimy!
Jezu.
Jo. Ej, ty dobra, siadaj, Kamil.
Nie. Ja chyba nie chcę widzieć tego, jak... Nie, po prostu nie. Przepraszam się... Przepraszam się, chcę napić wody. Boże. Choć nie, w sumie się chyba przepraszam, ale... Tak robimy wychowani ludzie. Ja tak niekoniecznie. Dobra. Trochę przewiniemy. Co my tutaj mamy? No nie no. Ja sobie umiem trafić w życiu. Dobra. I jedziemy. No. Hello, co jest? O jest! O jest! Poczekamy sobie trochę. Pokrążymy wzrokiem za tym kółeczkiem. Zawsze tak robię. Piszcie jakby. Też jesteście tak normalni jak ja. No, no cóż, no, bo trzeba nazwać po prostu rzecz po imieniu. Dobra. Nie no, hello. Eee, co jest? Jaj. Dobra, ja się przerzucę na internet, mam teraz w telefonie. No, pięć procent, chyba nie. Dobra, ja się w każdym razie za... No dobra, szczerze wtedy bełkotałam, to zaczęło tyle, że e, się przerzucę na internet z routera. Tylko że coś chyba nie jest lepiej. Mm. Włączymy to jeszcze raz i włączymy.
Albo na dwór.
I ukradłam te pieniądze.
Czemu na przebitce, gdzie mówisz swoje myśli, na początku mówisz, że nie jesteś złodziejką, po czym sama się przyznajesz, że jednak jesteś?
To jest właśnie y, ta gorsza strona mojego zawodu.
No, z tym to się zgadzam.
Y, uczniowie czasami zachowują się skandalicznie, no Iwona postąpiła bardzo źle, ale pokazała skruchę i myślę, że sprawa za chwilę się rozwiąże.
Oj, tak. Wiem to na swoim przykładzie.
Czego ty się boisz, ziom? Czy Polsat cię bije do tych ról?
Powiedz mi, na co wydałaś te pieniądze, skoro ich nie masz?
Na ubrania.
Wiesz, że to, co zrobiłaś, jest fatalne.
No, takie na niedostateczny minus.
Zdajesz sobie sprawę z tego, że będziesz musiała je oddać.
Tak.
Musisz y, zapracować i chciałabym cię po lekcji zaprosić na parking, dobrze? Mam pewien pomysł. Wiem, jak ci pomóc. Przyjdziesz?
Tak.
Dobrze, a teraz uciekaj na przerwę.
Dobrze.
Jeżeli Iwo- Iwona nie miała pieniędzy, nie powinna sobie kupować tak drogich rzeczy, szczególnie za pieniądze innych.
No, no nie kradnij, a zwłaszcza od swojej przyjaciółki.
Nie kradnijcie gnoju, bo fuj fuj.
Jak widzisz, mój samochód do najczystszych nie należy, więc zabieraj się do roboty, okej? Wiesz, że trzeba będzie porozmawiać o tym z twoimi rodzicami.
Ale nie, błagam, proszę nie mówić, ja nie chciałam tego zrobić, tak po prostu wyszło.
Ale jak ty tak na
Ja nie jestem złodziejką. Nie chciałam.
Dobrze, ale jak to się stało?
No ale...
No po prostu stało się, okej?
Jezu, się tak dziewczyna?
Stało się to mycie gąbką do naczyń auta.
Pięć minut później.
No ale też widzę na tą gąbką, żeby
Czego chcesz, złodziejko? Ja ci chciałam tylko oddać pieniądze.
Tak.
Pożyczałam od mamy pięćdziesiąt złotych. Drugie pięćdziesiąt zrobiłam u pani Joanny. Mam nadzieję, że Sandra nie będzie się na mnie za bardzo gniewać, jak jej to wszystko oddam.
Albo skręci sobie z tych drobnych blanta.
Myślisz, że jak to oddasz, to wszystko powróci do normy? Ja wiem, że nie powinnam kraść tych pieniędzy.
Ale Nie, Nie wchodzi się do
Ale to zrobiłaś. Nie cofniesz czasu. Ale teraz ja mogłam ci powiedzieć tylko, że mi jest bardzo przykro.
No.
Ona myśli, że jak powie przepraszam, to będzie okej?
No.
Myślałam, że tak jest, że się przeprasza i gdzieś to jest trochę bardziej wybaczone.
No nie, nie jest okej. To tak, jakbym się umówiła z jej facetem na randkę, bym powiedziała przepraszam. No nie, nie wybaczyłaby mi, to świństwo.
Weź ją zabij w ogóle, co, co, co ci będzie tam?
No ale- no.
No i ogólnie mały złodziejaszek powiedział, że nauczycielka jej mówiła, że jak była młodsza, to też kiedyś coś ukradła swojej koleżance.
Ludzie się- ludzie- zmieniają, tak? Ludzie popełniają błędy, potem nie rozumieją, przepraszają i- i- i nie popełniają jego więcej, tak?
I po usłyszeniu tej historii Loczek od razu chciał usłyszeć więcej brudów, więc pogodziła się z Różową Panterą. Okazało się, że lokowłosa szmula wygadała historyjkę nauczycielki całej klasie, no i przypał.
Po twoich lekcjach zapraszam ciebie tutaj do sali.
No to na dwóch frontach już przewalone, no to zmianko szkoły się szykuje.
Dobrze.
No,
<laughs> Ale ci się udało, Fajusio.
My musimy poinformować twoich rodziców.
Nie, błagam, tylko nie moich rodziców. Naprawdę, bardzo proszę. Już tego więcej nie zrobię, obiecuję, tylko proszę nie mówić.
Twoi rodzice powinni o tym wiedzieć od samego początku. Tak się spraw nie załatwia, jak żeście chciały to zrobić.
Ale nie, proszę.
Ja proponuję, żeby rodzice przyszli i poinformujemy razem. Może tak będzie lepiej.
Oczywiście jestem za.
Co jest? Tam ma od początku do końca najgorzej w tym pardokumencie, no tak.
Nie powinnam była zwierzać się uczennicy z moich prywatnych spraw z przeszłości. E, mam nauczkę na przyszłość i muszę uważać też, co do kogo mówię.
Kradzież to kradzież. Nieważne, czy kradniesz jabłko, telefon, wszystko to samo.
Co? I to jest morał tego odcinka. Hermiona przed czesaniem miała rację i ta, co ukradła
Przewijmy trochę.
Żeby nie za długi był ten odcinek, też nie za dobrze. O jest. Dobra, znowu ćwiczymy wzrok latając za tym głupim kółeczkiem. To jest, są ćwiczenia na wzrok. No. Boże. Mm.
Jak wody. Poza tym nie wiedziałam, że się
Karina, jak tam było na komisariacie? Długo, długo siedziałaś?
Humor w tym paradokumencie jest niżej niż w odbycie. Przepraszam.
Twoi starzy pewnie są zadowoleni, co?
Karina, o czym on mówi? Ej, przestańcie z tymi kulkami, to nie jest śmieszne.
To nie jest śmieszne i to, i to nie jest prawdziwe życie.
A ja mam takie pytanie jeszcze.
Śmieszne, to z tym się zgadzam.
Którą ci dali celę? Z kim siedziałaś? Sama czy z innymi kryminalistami?
Z twoim tatą, który w drodze z pracy napotkał parę homoseksualistów, którzy trzymali się za ręce, wioząc w wózku swojego synka. Jego niewielki mózg nie wytrzymał tego widoku i zaczął biec w ich stronę z łopatą.
Dzień dobry, moi drodzy. Mam nadzieję, że jesteście porządnie nauczeni, bo dzisiaj kolejny sprawdzian.
Jesteście zaskoczeni, bo jest sprawdzian? Czy w definicji sprawdzianu nie jest to, że się go zapowiada wcześniej i omawiasz rozdział, musisz do niego się przygotować?
Wczoraj zostałam przyłapana na kradzieży. Myślałam, że wszystko będzie fajnie i w ogóle, że będę miała nowe ciuchy.
Dlaczego wszyscy kradną w pierwszej klasie?
Ale akcja! Mój kumpel był wczoraj w mieście i widział, jak psy zgarniają Karinę. Na szczęście udało mu się nagrać tą całą sytuację. I pierwsze co zrobił, podesłał mi go. Teraz, jak pokażę ludziom z mojej klasy całą tą sytuację, to będzie taka beka i co najlepsze, wrzucę go jeszcze na fejsa.
Janek, boli mnie jak mówisz. Poważnie, wydaje mi się, że jak mówisz jedno zdanie, to to już jest twoje ostatnie, ponieważ ledwo je wyduszasz ze swojego ciała. Nie umiesz mówić.
Ludzie, kto chce zobaczyć, jak lumpiarę zawija psiarnia, to za mną na korytarz.
Hit.
Zrobić coś tak desperackiego tylko po to, żeby nie wybijać się z tłumu? Przyznaję, sama ukradłam kiedyś szminkę, ale to, co zrobiła Karina, to jest duża przesada. Tyle ciuchów, które kosztowały pewnie ponad trzy stówy. Odbiło jej chyba.
Ty ukradasz tylko szminkę, a ona aż koszulkę ze sklepu, więc no wiadomko, no to ty nie zrobiłaś nic złego, bo, bo inni robią gorsze rzeczy. Jak ja zabiję człowieka, no to sorry mordo, w sensie na Dalekim Wschodzie to zabijają mnóstwo ludzi, więc...
Tutaj zakończymy, jeżeli chcecie, możecie zobaczyć cały ten odcinek, ale... No, chyba jednak nie powrócę do subskrypcji tego kanału.
Pamiętać. Mimo to dam Narucio, na, Naruciakowi łapę w górę, ale no to wszystko. Wszystko. I, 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 i. Zapraszam opisy. Też tak macie? W każdym razie. Bo nie wiem jaką jeszcze decyzję podjęliście co do mojego kanału, bo ten filmik yy, nagrywam zaraz po tym pierwszym. On jest, nie powiem wam. Także może się tak zdarzyć, że to będzie ostatni film. Zobaczymy. Głosujcie. Możecie nawet i pod tym odcinkiem. Zobaczymy. Zacz... Nie wiem, szczerze, nie wiem, nic nie wiem. Nic nie wiem. Także mm, ja się żegnam, e, moi kochani, i widzimy się może w następnym odcinku, może to był ostatni. E, w każdym razie żegnam was ciepło i życzę... No nie wiem, nie wiem kiedy to wrzucę. Nie wiem kiedy to wrzucę. Zobaczymy. Także do zobaczenia, moi kochani, i do zobaczenia. Powtarzam się, przepraszam. Narka. Po prostu narka.